Widzowie. <clears throat> Dzisiaj gramy w Brawl Stars. <clears throat> Ja sobie będę grał. Kim to by zagrać? Kurczę. Może Bibi? Okej, Bibi. Zaczynamy zadymkę. Bibi szybciutko. Okej. A i chciałbym prosić o łapeczkę i subika z dzwoneczkiem. Znaczy dzwoneczka, no może jakbyście mogli, to bym bardzo prosił, bo bym był bardzo wdzięczny bym był. Naprawdę, bym był bardzo wdzięczny, bo no dopiero zacząłem nagrywać, no. To jest mój drugi film chyba. Widzę, że mam jedną łapeczkę, tak, jedną łapeczkę mam, ktoś mi dał i za to bardzo dziękuję. I teraz bym chciał subika, bo mam 0 subów. No i tak to wygląda. I właśnie brameczkę strzeliłem, no i super. Pięknie. Rzucam bombę. Pum, walę ich na łeb. Tu, podaj, podaj mi kotu. Już. I czy będzie gol? Pum. Zabijam. Gol! Jest. I wygrywam właśnie giereczkę. Pokażę wam moje ID, żebyście mogli. Tu jest moje ID, możecie dodawać. Będziemy sobie czasami pykać, widzowie. O tutaj. Lewy górny, lewy, tak, lewy górny. Dobra. To jeszcze jedną rundkę. A tą rundkę mogę sobie zagrać Shelly. Mogę Shelly zagrać. Choć mam troszkę zminusowane, ale myślę, że dam radę. Kurczę no. Tak sobie myślę, czy dobrze, że wziąłem tą Shelly? Nie wiem, spróbuję wygrać. Dobra, dobrze. Mortis, dawaj Mortis, dawaj Mortis, dawaj Mortis. Ciszy. Dobrze, dobrze. Jest gol! Pięknie! Pięknie chłopaki z drużyny. Pozdrawiam każdego widza, co ogląda mnie. Bo jestem, mówiłem już, że wdzięczny będę, jak zostawicie jakiś ślad po sobie.
Stał. Kurde. To ja ginę, ja ginę, ja ginę, ja ginę, ja ginę, ja ginę. No. Dawaj, Mortisek, lecisz, lecisz. Strzeli? Nie. Strzeli. Nie. Kurde. Kurde blacha. Kurczę! Dobra, ona jest OP. Ona jest OP, ta Bibi. Ta od nich z drużyny. Dobrze gra, dobrze gra. Dawaj, Mortisek. Nie, tego psa trzeba. Walanego pieseła. Jest, jest, pięknie, pięknie, pięknie. Chyba powinien być Star Drop, ale nie wiem, nie wiem. O, jest. Rzadki. No niestety rzadki. Ale nie będę narzekał, bo jest dobrze. I widzowie, widzimy się w następnym odcinku. Nara!